Dzień dobry, dzień dobry kochani, rozsiądźcie się wygodnie, bo przed wami najlepsza dawka plotek.
Weźcie herbatkę, weźcie kawkę i słuchajcie.
Zapraszamy!
Zgodnie z definicją słownika języka polskiego, plotka to niesprawdzona lub kłamliwa pogłoska powodująca utratę dobrego wizerunku danej osoby.
Czyli generalnie definicja ta ma dość negatywny wydźwięk.
Tak, a w sumie czy zawsze to plotkowanie jest takie złe? No, w sumie każdy z nas lubi sobie czasem poplotkować, no czy tak nie jest?
No, myślę, że my możemy powiedzieć, że tak jest.
Jeżeli, drodzy słuchacze, przeczytaliście nasz opis na Spotify'u, to tak powstaliśmy, tak? Tak powstały gaduły z tego, że po prostu zaczęłyśmy sobie plotkować w kawiarni. Także przed wami występują królowe, tak, naczelne plotkary, królowe plotek.
Naczelne plotkary.
Ale ogólnie takie plotkowanie według mnie jest normalne, bo tak jak my spotkałyśmy się, żeby sobie tak po prostu porozmawiać, nawet poplotkować, to w pewnym sensie w naszym społeczeństwie takie powiedzenie umówmy się na plotki zostało znormalizowane. Wynika to pewnie z tego, że po prostu ludźmi kieruje taka ciekawość i myślę, że plotka jest zdrowa wtedy, kiedy mówimy, nie wiem, na przykład o tym, co tam u kogo się dzieje, tak? Ale w takim raczej brzmieniu pozytywnym, żeby uzyskać jakieś informacje.
Tak, nawet neutralnym po prostu.
Ludzie są po prostu ciekawscy, a też można się właśnie zainspirować, słuchając tym, co tam u kogo słychać i tak dalej. Więc myślę, że jeżeli mówimy o tym w takim gdzieś tam pozytywnym tego znaczeniu, no to jest spoko. Ale nie zawsze jednak to jest zachowane, bo jest też dużo takich sytuacji, gdy jakaś granica jest przekraczana i ta plotka już zamienia się w coś negatywnego.
No, według mnie warto rozgraniczyć granice pomiędzy pozytywnym plotkowaniem a obgadywaniem innych ludzi, bo obgadywanie już mi się kojarzy tak bardzo negatywnie.
Tak, z takim wręcz agresywnym, nie wiem, z taką zawiścią, że my aż tak przesadnie jesteśmy zainteresowani co u kogoś.
I liczymy na to, że coś złego się u tego kogoś dzieje.
Tak, że u nas jest lepiej niż u kogoś innego. No dobrze, a myślicie, że skąd się bierze w ogóle w ludziach taka wścibskość?
Myślę, że tu może chodzić o to, że niektóre osoby próbują w pewien sposób uciec od swoich problemów.
Albo przynajmniej nie pokazywać ich tak i wtedy zamiast rozmawiać o sobie, mówią o kimś innym.
Taka forma ucieczki.
Mhm.
No i też w sumie w ten sposób ludzie mogą szukać takiego docenienia, że skoro dysponują jakimiś takimi spicy faktami na temat kogoś innego i mogą się tym podzielić ze swoimi przyjaciółmi, no to w ten sposób jakby skąd to wiesz? Wiecie, takie imponowanie, no nie?
Także.
Albo żeby się wstrzelić w grono i na przykład czasami możemy trafić na obgadywanie osoby, której rozmówca nie lubi, no to wtedy to w ogóle jesteś mistrzem.
Mhm.
No i przez takie mistrzostwo można po prostu kogoś zranić. No i według mnie warto też wspomnieć o tym, że ludzie, żeby tak zyskać na atencji, często wymyślają jakieś nieprawdziwe plotki, co też może się okazać bardzo krzywdzące i no doprowadzić do dość nieprzyjemnych sytuacji w życiu innego człowieka.
No, jak to wyjdzie gdzieś dalej, prawda? To wtedy robi się średnio.
No a wiadomo, jak szybko plotki potrafią się rozpowszechnić.
Tak, to naprawdę można bardzo w łatwy sposób dużo namieszać i no trzeba mieć zawsze z tyłu głowy, jakie będą konsekwencje naszych słów. No, co do zasady, generalnie lubimy mieć wspólnych wrogów. To znaczy, oczywiście, drodzy słuchacze, nie chodzi o nas. <laughs>
To jeszcze gorzej zabrzmiało.
Nie, po prostu chodzi o to, że generalnie
Ludzie lubią nie lubić tych samych ludzi.
no tak jest. Po prostu często to jest takie coś, co nas jednoczy, jednoczy po prostu jakąś grupę, tak? I w ten sposób my jesteśmy bardziej podatni na to, co ktoś nam próbuje wcisnąć, tak? My jesteśmy na to otwarci, więc to ta druga strona też w pewien sposób się do tego przyczynia, no nie? Ta druga osoba jest odbiorcą tej plotki.
Tak, bo nakręcają się wzajemnie.
Tak, i ta spirala się uruchamia i tak trwa, trwa i nie ma końca.
A w końcu te plotki mogą się skończyć i sobie wymyślamy jakieś niestworzone rzeczy.
A co gdyby zająć się swoim życiem?
O nie, tak można?
Naprawdę?
Mhm, serio.
Można nie wciskać swoich 5 groszy w życie innych ludzi?
Polecam serdecznie.
Nie wiedziałam.
To teraz już wiesz, gaduły edukują. Ej, a czekajcie, to się mówi 5 groszy czy 4? <laughs>
Mi się w ogóle wydaje, że trzy. Czekaj, sprawdzę.
No uwaga, Julka googluje powiedzonko wciskać swoje ileś groszy. Ile, Julka, wreszcie?
Uwaga.
Słownik języka polskiego mówi, <laughs> że się wtrąca swoje 3 grosze.
Ups, wybaczcie, wybaczcie.
Wygrałaś to.
No dobra, wracamy do tematu. Koniec śmieszków. To poruszmy może jeszcze kwestię komentarzy na Facebooku, głównie pod postami różnych portali plotkarskich. Czy was też irytuje tak bardzo, że niektórzy po prostu muszą wypowiedzieć się na tematy, o których nie mają pojęcia?
Przecież to jest ciekawe. O, ta wyszła za tamtego, a tamta zostawiła tamtą. No ja nie wiem, co dalej? Jak ona sobie to wyobraża?
A tamta wyglądała grubo w tej sukience.
Masakra, no nie?
Nie wiem, jak ludzie mogą się tak ubierać.
Albo w ogóle ten fenomen tych grup plotkarskich. No, kto to wymyślił? W sensie, no grupy na Facebooku to mi się wydawało, że są po to, jak nie wiem, łączą nas wspólne pasje, zainteresowania. No ale
Idole.
Co?
Idole!
Dole? A...
Idole!
<laughs> I dole, no dobrze. Ale jeżeli przychodzi nam jednoczyć się w celu jeżdżenia po innych, no to trochę coś... Co się stało? Dlaczego świat poszedł tym torem?
No, ja w ogóle mam wrażenie, że to wszystko poszło w taką toksyczną stronę ostatnio.
Ostatnio.
Przez ostatnie parę lat.
Ale myślę, że kurczę, no każdy ma prawo do życia, do robienia tego, co lubi, co mu się podoba i w ogóle nie powinniśmy się wtrącać, zająć się swoimi sprawami.
A zwłaszcza jeśli chodzi o osoby publiczne. One też mają prawo do prywatności i mają swoje własne życie, którym nie chcą się dzielić z innymi.
No, a takie osoby często nawet nie mają jak się bronić.
Albo na przykład wyobraźcie sobie, idziecie na przykład, nie wiem, do klubu, no nie, pobawić się ze znajomymi, a tu już jacyś ludzie robią ci foty. No to jest masakra. Chcesz spędzić miło czas ze znajomymi, a nie możesz. I nie mówię to o sobie, co nie?
No.
<laughs>
<laughs> Nie, do ciebie też podbijają co chwilę o foteczki. Bo
Nie no, jeszcze nie jesteśmy na tym etapie.
<laughs> jeszcze Lisica manifestuje.
Nie, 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 nie chcemy sławy, pieniędzy.
Chcemy fajnej społeczności, która się lubi i szanuje.
Wierzymy, że wy, drodzy słuchacze, tacy jesteście.
Slay!
No więc skoro już wróciliśmy na te pozytywne vibes, to pogadajmy, dlaczego w sumie plotkowanie może być czymś dobrym. Bo moim zdaniem na przykład, jeżeli my wykazujemy jakąś inicjatywę interesowania się życiem innych ludzi, to w ten sposób pokazujemy, że nie jesteśmy tylko zapatrzeni w siebie, że mamy na względzie to, co dzieje się u innych. Bo patrzcie, no bo skrajne takie plotkowanie bardzo nas wkurza, nuży.
Ale kiedy... No, o właśnie, to jest dobre pytanie. Jaki typ ludzi was bardziej wkurza? Tacy, którzy ciągle mówią o innych i to wręcz z taką wścibskością, nieraz nawet nie zważając na to, co mówią o tych osobach? Czy na przykład ten typ osób, które w kółko nawijają tylko o sobie, w ogóle nie dając ci dojść do głosu, co tam u ciebie?
Znaczy to zależy, w jakim stopniu też to występuje.
No to są chyba dwie skrajności <laughs> trochę.
Tak.
Tak.
I właśnie w ten sposób chcę wykazać, że w sumie takie zdrowe plotkowanie może świadczyć o nas dobrze.
Myślę, że udowodniłaś swoją tezę.
A do kwadratu plus B do kwadratu równa się C do kwadratu.
Wow.
Dziękuję.
Dobra. To teraz wpadła mi do głowy taka myśl na temat pozytywów plotek, cieszenie się z sukcesów innych osób i przekazywanie tych sukcesów dalej.
Tak, ja mojej mamie cały czas o was nawijam.
O matko, ale ty jesteś kochana.
No.
No, zawstydziłam się.
Ona jest fanką naszego podcastu, dzięki temu chyba.
<laughs> Biri!
Szybko, poczekajcie, zrobimy birila. Julka, dawaj szybko.
Czekajcie.
Uwaga. Cheese, smile.
I możecie zobaczyć tego BeReala na naszym Instagramie gaduły.team.
Ale wyszłam jak psychopata. Jak?
Zapraszamy serdecznie.
Dobrze, także biril zrobiony, to powracamy. Julka ma słuszną rację, że dlaczego zawsze musimy gadać o negatywach, o tym, co złe u innych. Może kiedy będziemy przekazywać te dobre wieści, to tak naprawdę zmienimy tą definicję słownika języka polskiego, że plotka to coś dobrego.
Stworzymy własną definicję. No więc do dzieła, <laughs> Julka, wyjmuj swój zeszyt i notujemy.
Ale to ty jesteś ekspertką od zeszytów, więc dawaj swój zeszyt, a ja to zapiszę.
No więc, dyktuję.
No. Piszę.
Plotka
W notatniku na telefonie.
Plotka.
to rozmawianie o kimś bez jego <laughs> obecności.
Otwórz. No, no.
Może mieć pozytywny bądź negatywny wydźwięk.
Bardzo dobra definicja.
No, także, kochani, zacznijmy przekazywać świat informacje o innych ludziach, które po prostu dobrze o nich świadczą. Może tutaj jest sedno problemu, że my po prostu lubimy sensacje i to takie negatywne
Sensacje.
Dramy.
dramy właśnie. Przestańmy być takimi drama queens i
I zacznijmy się cieszyć sukcesami innych ludzi.
tak, niech nie rządzi nami zazdrość.
No.
Każdy ma prawo do porażek. Dajmy sobie
Szanse, zrozumienie i miłość.
na ich popełnianie.
Amazing.
No, to jest nasza teoria. Teraz czas na praktykę.
Czas na aktorzenie, Alicja, szykuj się.
<laughs> Julka,
Co?
a słyszałaś, że Grażynka rozstała się ze Staśkiem?
Nie gadaj!
Masakra, no nie? A wiesz, on się wyprowadził do innej.
Ja nie wiem. <gasps>
No, nieźle. Ciekawe, jaki będzie podział majątku, czy się rozwiodą.
I ją zostawił?
Jak to w ogóle będzie działało, no nie?
No nie?
Nie wiem. Lisica, a ty słyszałaś?
Tak, słyszałam. Wydaje mi się, że to dobrze dla ich obojga, że się rozstali.
No ale on ją zdradził, jak możesz tak mówić?
Proszę cię.
Ale z tego co wiem, od jakiegoś czasu nie dogadywali się ze sobą i może to dobrze, że stało się jak stało.
Może masz rację.
Może i tak.
Rzeczywiście, nie byli szczęśliwi.
O Boże, o Boże, jak was łatwo przekonałam. Nie no, to raczej tak nie będzie.
Tak nie jest w rzeczywistości.
I żeby przeprowadzić tą rewolucję, że plotkowanie będzie czymś dobrym, potrzeba dużo żmudnej pracy. Ale wierzę, że damy radę, kochani.
Wspólnymi siłami.
Tak!
Zmienić ten świat.
No i jeszcze ważny przekaz dla osób, które uczestniczą w tych plotkach, to znaczy są odbiorcami. Nie dajcie się w to tak łatwo wciągnąć. W sensie w te negatywne plotki, ponieważ to od was zależy, co z tym zrobicie, jeżeli będziecie to dalej rozsiewać w świat.
I na przykład zmienicie swój stosunek do drugiej osoby pod wpływem tej plotki, bo nie zawsze każde informacje, które do nas docierają, są prawdziwe. No To trochę słabo, co nie?
Miejcie zawsze z tyłu głowy, że musicie mieć takie sitko, przez które będziecie cedzić każde słowa.
Że nie wszystko, co do was trafia, musi być koniecznie prawdą.
I najlepiej, jeżeli coś budzi waszą wątpliwość, po prostu spytać się o to tej osoby, która dana plotka dotyczy.
Albo to zignorować po prostu i nie podawać dalej, jak nie mamy pewności co do tego, co usłyszeliśmy.
No. Także misa jest ogromna, my ją wyznaczamy, niech to leci w świat. No i z tym przesłaniem chyba was zostawimy. Mówiły do was gaduły.
Gaduły.
Gaduły!
Trzymajcie się i cześć!
Woo!
Bye!